Trenerowi gości.
Bardzo chciałem pogratulować drużynie Motoru Lublin, trenerowi zwycięstwa w dzisiejszym dniu. Byli zdecydowanie lepszą drużyną. No nie ulega wątpliwości, że no niestety wykorzystali nasze słabsze strony, nasz słabszy dzień dzisiaj, zwłaszcza w pierwszej połowie. Zdobyli dwie bramki. Po przerwie dołożyli bardzo szybko trzecią, kiedy chcieliśmy naprawdę odrobić przynajmniej tą jedną bramkę jak najszybciej i grać dalej. Może udało się przynajmniej remis wywalczyć. No niestety trzecia brameczka podcięła nam troszeczkę skrzydła. Później wpadła czwarta, też w błędzie obrony. Dzisiaj nasza obrona zawsze żelazna i nie do przejścia. Dzisiaj zrobiła trzy błędy i została skarcona trzema bramkami. Także trudno tutaj powiedzieć, że mogliśmy coś więcej ugrać. No, drużyna Motoru była zdecydowanie lepsza i wygrała, także gratuluję.
Dziękuję bardzo za wypowiedź. Trener gospodarzy Piotr Świerczewski.
Może powiem, że tak zdecydowanie lepsza, to może nie, nie przesadzajmy, że wygraliśmy tak dużo lepiej. Rzeczywiście strzeliliśmy 4 gole, Znicz Pruszków chyba przez całą rundę stracił chyba 7, tak? 7. My strzelając 4 gole praktycznie strzeliliśmy więcej niż połowę tych bramek, które oni stracili. Czy graliśmy dobrze? Nie graliśmy dobrze. Tak naprawdę też trochę chaosu się wkradało, popełniliśmy również dużo błędów. Natomiast no, straciliśmy tylko 2 bramki, a z drugiej strony aż 2 bramki to mnie martwi, bo przeważnie jest tak, że drużyna przeciwna jak strzela 2 bramki, no to mogłaby wywieźć nawet 3 punkty z gorącego w sumie terenu, chociaż gramy bez kibiców, ale zawsze tutaj się ciężko gra. Natomiast no, cieszy mnie skuteczność napastników, w ogóle pomocników. Ostatnie mecze to już nie wiem ile bramek żeśmy strzelili, 4, 4, 3.
11.
No ale jeszcze wcześniej 2, jeszcze z Resovią, także te bramki padają, zaczyna to wszystko jakoś pomału funkcjonować. No i teraz kolejny przeciwnik Radomiak, to już jest historia. No, dziękuję za przybycie, bo kiedyś miałem okazję pracować w Zniczu Pruszków i bardzo fajnie tam było, bo na co dzień mieszkam w Warszawie, a dzisiaj no jakby wykonuję jak najlepiej swoją pracę tutaj w Lublinie, bo za to mi też płacą i cieszy mnie to, że wygraliśmy mecz. Błędy popełniliśmy, musimy popracować. Kolejne mecze przed nami i po kolejne punkty pojedziemy i do Radomia, i z Elblągiem tu powalczymy też o 3 punkty, więc co, na 6 punktów <laughs> będziemy walczyć. Ja nie mówię, żeby je dodawać, bo to jest złudne, jeżeli ktoś sobie doda przed meczem punkty. Będziemy walczyć i ciężko wywalczymy, mam nadzieję, 6 punktów.
Dziękuję bardzo. Proszę o zadawanie pytań.
Piotr Masiarek, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, rozmawialiśmy z Radkiem Pruską, mówił, że właściwie teraz gracie trzema obrońcami tak naprawdę, czyli bardzo ofensywnie. No, sprawdza się to, bo rzeczywiście dużo bramek, ale z drugiej strony sam pan mówi, że jednak z tyłu trzeba dużo poprawić.
To trzeba poprawić, bo każda utrata bramki Rodzi takie pytanie, dlaczego żeśmy stracili, kto nie pokrył i tak dalej, bo tutaj te bramki nie straciliśmy ze względu na to, że było trzech obrońców z tyłu, tylko straciliśmy po stałym fragmencie gry i po rzucie karnym. Także to mimo wszystko funkcjonuje, że gramy trójką i dwaj boczni, powiedzmy, obrońcy, pomocnicy, nasz ten Vincent z prawej strony, który ma wydolność nieprzeciętną, bo jest bardzo szybki i bardzo dużo biega. No szkoda po prostu trzymać go na obronie, niech po prostu daje, otwieramy mu pole, niech biega dużo, z drugiej strony Klepczarek. Także póki co funkcjonuje, to nie mam zamiaru póki jak na razie zmieniać tego. Jeżeli funkcjonuje, to zostawmy tą maszynę, niech pracuje. Jeżeli chłopaki z takim zaangażowaniem na treningu będą dalej tak pracować, to myślę, że będę spokojny o te dwa kolejne mecze.